Ester, czy wiesz, że historia Estery to nie tylko opowieść o odwadze, ale także o Bożym planie zbawienia ludu? W tym filmie przyjrzymy się, jak Estera i Mardocheusz zmienili los Żydów w Imperium Perskim i jak ta historia uczy nas o wierze i odwadze. Jeśli stawiałeś czoła wyzwaniom, lekcje Ester mogą zainspirować cię do przezwyciężenia trudności. Jeśli więc chcesz poznać więcej historii wiary i zwycięstwa, subskrybuj nasz kanał i aktywuj dzwonek, aby niczego nie przegapić. Estera to jedna z najodważniejszych i najbardziej podziwianych postaci w Biblii, znana ze swojego piękna, mądrości, a przede wszystkim odwagi w sytuacjach wymagających odwagi. Jako młoda Żydówka, która została królową Persji, Estera znalazła się w kluczowej sytuacji, aby ocalić swój lud przed nieuchronną zagładą. W tym filmie poznajemy niesamowitą historię Ester, jej odwagę w stawianiu czoła niebezpiecznym intrygom oraz to, jak wiara kierowała nią w ochronie ludu. Dołącz do nas w tej podróży po kartach Biblii i odkryj, jak śmiała i wiara Estery zmieniły bieg historii i ocaliły jej lud. Opowieść Estery rozgrywa się podczas niewoli babilońskiej, która była następstwem uporczywego nieposłuszeństwa Izraela wobec Boga. Pomimo ostrzeżeń proroków Izrael w dalszym ciągu oddawał się bałwochwalstwu i niesprawiedliwości, co doprowadziło Boga do pozwolenia na podbój Babilonu przez Nabuchodonozora, który zniszczył świątynię i wypędził wielu Izraelitów na wygnanie. Kilkadziesiąt lat później Imperium Babilońskie zostało podbite przez Imperium Perskie pod przywództwem Cyrusa Wielkiego, który pozwolił na powrót wielu wygnańców, w tym Żydów. Wrócili do ojczyzny i odbudowali świątynię w Jerozolimie, wypełniając proroctwo Jeremiasza o długości wygnania. Jednak wielu Żydów zdecydowało się pozostać na ziemiach wygnania, obecnie będących częścią rozległego Imperium Perskiego. Wśród pozostałych Żydów wyróżniała się Estera i jej kuzyn Mardocheusz, którzy mieszkali w perskiej stolicy Suzy. Opisane wydarzenia mają miejsce w rozległym Imperium Perskim za panowania Aswerusa, znanego również jako Kserksesa. Aswerus rządził łącznie stu dwudziestoma siedmioma prowincjami, od Indii po Etiopię, demonstrując potęgę i zasięg swojego królestwa. W trzecim roku swego panowania Aswerus zorganizował w Suzy wielką ucztę, aby pokazać swoje bogactwo i chwałę swego majestatycznego królestwa. Wielodniowy bankiet zakończył się uroczystością dla wszystkich zgromadzonych na dziedzińcu ogrodowym Pałacu Królewskiego. W ostatnim tygodniu uroczystości król Aswerus, już w stanie euforii, nakazał królowej Basti wystąpić przed gośćmi, aby pochwalić się swoją urodą, gdyż była naprawdę bardzo piękna. Jednak królowa Basti odrzuciła prośbę króla, co wywołało wielkie oburzenie Aswerusa. Odmowa Bastiego była postrzegana nie tylko jako akt osobistego nieposłuszeństwa, ale także jako zagrożenie dla porządku i władzy królewskiej w całym królestwie. Doradcy króla obawiali się, że przykład Basti zachęci inne kobiety do nieposłuszeństwa mężom, powodując zamieszanie. W ten sposób jeden z doradców, Mukan, argumentował przed królem i książętami, że królowa zgrzeszyła nie tylko przeciwko Aswerusowi, ale także przeciwko wszystkim książętom i ludowi prowincji, gdyż jej postawa dotrze do uszu wszystkich kobiet, obniżając szacunku, jaki miałyby dla swoich mężów. W rezultacie Aswerus zdecydował się usunąć Basti ze stanowiska królowej. Wydano dekret królewski ogłaszający, że Basti nie będzie już królową i że na jej miejsce będzie poszukiwana nowa królowa. Dekret ten wzmocnił także władzę mężów nad żonami w całym królestwie. Dlatego Aswerus nakazał zebrać najpiękniejsze dziewice ze wszystkich prowincji Imperium Perskiego i zabrać je do pałacu w Suzy, gdzie miały znaleźć się pod opieką Hegają, eunucha odpowiedzialnego za harem. Za przygotowanie młodych kobiet do stawienia się przed Aswerusem odpowiadał junek odpowiedzialny za dom królewski. W relacji jest powiedziane, że słudzy króla i jego dworzanie powinni szukać przystojnych młodych dziewic. Król miał rozesłać ludzi do wszystkich prowincji swego królestwa, aby sprowadzili młode, piękne dziewice do jego królewskiej rezydencji, czyli domu kobiet, pod opieką Hegają, i aby te młode kobiety otrzymały odpowiedni strój. Dziewica, która podoba się królowi, powinna królować w miejscu Bastiego. Propozycja ta spodobała się królowi, który ją przyjął. Wśród młodych kobiet zabranych do pałacu była Estera, osierocona Żydówka, którą wychowywał jej kuzyn Mardocheusz. Estera, której hebrajskie imię brzmiało Adasa, postępując zgodnie z radą Mardocheusza, zachowała w tajemnicy swoją żydowską tożsamość. Miała uderzającą urodę, która wyróżniała ją spośród innych młodych kobiet. Kiedy umarli jej rodzice, Mardocheusz adoptował ją jako swoją córkę. Podobnie jak inne panny, Estera została oddana pod opiekę Hegaja i szybko zyskała jego przychylność, otrzymując specjalne traktowanie i przydzielając najlepsze kwatery. Przez rok Ester i inne młode kobiety otrzymywały opiekę nad dziećmi. Piękno, która obejmowała miesiące olejku mirrowego i sześć miesięcy perfum i kosmetyków. Sprawozdanie wspomina, że młoda kobieta spodobała się Hegajowi i znalazła łaskę w jego oczach, co spowodowało, że zapewnił jej żywność i zapewnił siedem specjalnych dziewcząt z domu królewskiego, a także zabrał ją do najlepszych kwater. W końcu przyszła kolej Esterii, aby stanąć przed królem Aswerusem. Nie prosiła o nic więcej ponad to, co polecił Hegaj, ufając jego radom i własnemu pięknu. Kiedy przedstawiono ją królowi, był on pod wielkim wrażeniem jej piękna i wdzięku. Król kochał Esterę bardziej niż wszystkie inne kobiety i znajdując w niej zarówno łaskę, jak i życzliwość, włożył na jej głowę koronę królewską, czyniąc ją królową w miejsce Bastii. Aby uczcić wybór Estery na królową, król Aswerus zorganizował wielką ucztę, znaną jako Święto Estery, które ogłoszono świętem we wszystkich prowincjach królestwa. Obdarował także wieloma królewskimi prezentami, wyrażając swoje uznanie dla nowej królowej. Tymczasem Mardocheusz, jego kuzyn i opiekun, w dalszym ciągu pełnił swoje obowiązki przy bramie pałacu. Pewnego razu, gdy Mardocheusz był na swoim stanowisku, podsłuchał rozmowę Wiktana z Teris, dwoma eunuchami króla Aswerusa, którzy planowali zamordowanie króla. Mardocheusz, dowiedziawszy się o planie, opowiedział, co przydarzyło się królowej Esterze, która z kolei poinformowała króla o spisku, przypisując Mardocheuszowi wiarę. Po odkryciu spisku król zarządził śledztwo, które potwierdziło prawdziwość planu, co doprowadziło do egzekucji Wiktana i Teris. Sprawa została odnotowana w kronikach królewskich. Chociaż Mardocheusz uratował życie króla, nie otrzymał natychmiastowej nagrody ani uznania za swoją lojalność i odwagę. Tymczasem Hejmen, syn Hamaty, Agagita, został wyniesiony przez króla Aswerusa na stanowisko charakteryzujące się wielką władzą i autorytetem, wywyższające się ponad innych książąt. Aswerus nakazał wszystkim sługom królewskim, którzy byli u drzwi pałacu, aby na znak szacunku pokłonili się i uklekli przed Hamanem. Jednak Mardocheusz, który pracował przy bramie pałacu, nie zgodził się na ukłon ani na klęknięcie przed Hamanem. Ta odmowa rozwścieczyła Hamana, który postanowił zemścić się nie tylko na Mardocheuszu, ale na całym narodzie żydowskim w królestwie. Hejmen gardził Żydami i wykorzystał nieposłuszeństwo Mardocheusza jako pretekst, aby ich wytępić. Widział, że Mardocheusz nie kłaniał się przed nim ani nie uniżał i napełnił się gniewem. Następnie Hejmen próbował zniszczyć wszystkich Żydów w królestwie, wykorzystując swoje wpływy u króla, aby przedstawić plan eksterminacji. Poinformował króla, że istnieje lud rozproszony po prowincjach, kierujący się odmiennymi prawami i nie wykonujący rozkazów króla, dając do zrozumienia, że będzie to w najlepszym interesie królestwa. Aby przekonać króla, Hejmen zaproponował, że wpłaci do skarbca królestwa dużą sumę pieniędzy, jeśli jego plan zostanie zatwierdzony. Król Aswerus, ufając Hamanowi, dał mu swój sygnet, dając mu władzę wydawania dekretów w imieniu króla. Następnie Haman napisał listy do wszystkich prowincji, nakazując zniszczenie, śmierć i eksterminację wszystkich Żydów, w tym dzieci, młodzieży i kobiet, w ciągu jednego dnia. Dniem wyznaczonym na tę zbrodnię był trzynasty dzień miesiąca Edar. W pierwszym miesiącu i trzynastego dnia wezwano uczonych w piśmie królewskim i to, co nakazał Haman, zostało spisane satrapom królewskim i książętom każdego miasta i opieczętowane pierścieniem królewskim. Za pośrednictwem posłańców rozesłano pisma do wszystkich prowincji, w których stwierdzano zagładę Żydów i konfiskatę ich majątku. Dekret ten wywołał wielką konsternację i smutek wśród Żydów w całym królestwie. Mardocheusz i naród żydowski zaczęli wołać o pomoc Bożą w obliczu groźby zagłady. Gdy Mardocheusz dowiedział się o dekrecie, rozdarł swoje szaty, włożył wór i popiół i wyszedł do miasta, lamentując głośno. Dotarł do drzwi królewskich, ale nie mógł wejść, bo nikt ubrany w wory nie mógł wejść przez te drzwi. Wieść o dekrecie i lament Mardocheusza dotarła do Estery za pośrednictwem jej sług i eunuchów. Zaniepokojona Estera wysłała ubrania Mardocheuszowi. Ten jednak odmówił. Estera wysłała więc Hataka, jednego z eunuchów królewskich przydzielonych do jej służby, aby dowiedział się więcej o sytuacji i powodach zachowania Mardocheusza. Mardocheusz wyjaśnił wszystko, co się wydarzyło i dał mu odpis dekretu, prosząc go o wstawiennictwo u króla w imieniu swego ludu. Poprosił także, aby Estera udała się do króla, aby błagać i wstawiać się za swoim ludem. Hatak wrócił z wiadomością Mardocheusza, a Estera odpowiedziała mu, wyjaśniając niebezpieczeństwo stawienia się królowi bez wezwania. Wskazała, że każdy, kto wszedł na dziedziniec wewnętrzny bez zaproszenia, mógł zostać skazany na śmierć, chyba że król wyciągnął swoje złote berło na znak przebaczenia. Estery nie wzywano przed oblicze króla przez ostatnie trzydzieści dni. Poprosił o to Hataka. Powiedział Mardocheuszowi, że wszyscy słudzy króla i mieszkańcy prowincji wiedzą, że każdy, czy to mężczyzna, czy kobieta, kto wejdzie na dziedziniec wewnętrzny, aby zobaczyć się z królem, zgodnie z ustalonym prawem, bez wezwania, zgodnie z ustalonym prawem, umrze, jeśli król nie wyciągnie ręki ze złotym berłem. Mardocheusz przesłał Esterze wyraźną odpowiedź, przypominając jej, że pozycja królowej nie uchroni jej przed dekretem i że być może osiągnęła tę pozycję właśnie po to, by stawić czoła kryzysowi. Mardocheusz oświadczył, że Estera nie powinna myśleć, że ucieknie w domu królewskim, tak samo jak żaden inny Żyd. Ostrzegł ją, że jeśli w tym czasie będzie milczeć, wyzwolenie Żydów nadejdzie gdzie indziej, ale ona i dom jej ojca zginą. Zastanawiał się, czy właśnie po to przybyła do królestwa. Estera, rozumiejąc powagę sytuacji, rzuciła Mardocheuszowi wyzwanie, prosząc, aby zebrał wszystkich Żydów z Suzy i pościł za nią przez trzy dni i noce. Podczas gdy ona i jej słudzy również pościły, Estera przygotowywała się do stawienia się przed królem, gotowa zaryzykować życie. Estera kazała Mardocheuszowi zgromadzić wszystkich Żydów w Suzy, aby pościli w ten sam sposób. Miała zamiar spotkać się z królem, choć wiedziała, że jest to niezgodne z prawem, i oświadczyła, że jeśli ma umrzeć, to umrze. Trzeciego dnia założyła szaty królewskie i stawiła się na wewnętrznym dziedzińcu pałacu, przed salą królewską. Kiedy król zobaczył Esterę stojącą na dziedzińcu, wyciągnął w jej stronę złote berło, pozwalając jej podejść. Król Aswerus, widząc królową Esterę, zapytał, czego chce i zaproponował jej każdą prośbę, aż do połowy królestwa. Trzeciego dnia Estera ubrała się w królewskie szaty i weszła na wewnętrzny dziedziniec domu królewskiego. Król siedzący na swoim tronie ujrzał ją, a ona oddała mu pokłon. Wyciągnął złote berło, które trzymał w dłoni, a Estera dotknęła czubka berła. Król zapytał, jakie jest jej życzenie i jaka jest jej prośba. Zamiast natychmiast zgłosić prośbę, Estera zaprosiła króla i Hamana na przygotowaną przez siebie ucztę. Król przyjął zaproszenie i poprosił Hamana, aby do nich dołączył. Podczas bankietu król ponowił swoją propozycję przyznania Esterze wszystkiego, o co poprosi, aż do połowy królestwa. Estera jednak odłożyła swoją prośbę i następnego dnia zaprosiła króla i Hamana na kolejną ucztę. Powiedziała, że jej prośbą i pragnieniem było, aby, jeśli znalazł łaskę w oczach króla, przyszedł z Hamanem na inną ucztę, którą on przygotował. Po pierwszej uczcie Haman opuścił pałac pełen dumy i radości, lecz jego gniew wybuchł, gdy ujrzał u drzwi Mardocheusza, gdyż Mardocheusz nie ukłonił się mu ani nie okazał mu szacunku. Po powrocie do domu Haman zebrał przyjaciół i żonę, opowiadając im o swoim bogactwie, licznych dzieciach i zaszczytach, jakie otrzymał od króla. Wyraził jednak swoją frustrację z powodu obecności Mardocheusza, co zrujnowało jego satysfakcję. Haman opowiadał przyjaciołom o bogactwach i mnóstwie swoich synów, wspominając, jak król uczynił go wielkim i wywyższył go nad książęta i sługi. Ubolewał, że nikt poza nim nie był obecny na bankiecie zorganizowanym przez Esterę i że następnego dnia on także zostanie przez nią zaproszony. Nie sprawiało mu to jednak satysfakcji, ilekroć widział Żyda Mardocheusza siedzącego u drzwi królewskich. Poradzili mu, aby zbudował wysoką szubienicę i poprosili króla, aby następnego dnia powiesił Mardocheusza. Haman uznał, że pomysł jest przyjemny i tej nocy kazał zbudować szubienicę. Tej samej nocy król Aswerus nie mógł spać i nakazał przynieść księgę kronik do przeczytania. Podczas czytania odnaleziono zapis mówiący o tym, jak Mordechaj odkrył spisek Wiktrana i Teris mający na celu zamordowanie króla. Król zapytał, jaką cześć i wyróżnienie odniósł Mardocheusz tym czynem, a słudzy odpowiedzieli, że nic dla niego nie zrobiono. Następnie król zapytał, jaki zaszczyt został przyznany Mardocheuszowi i dowiedziawszy się, że nic nie zrobiono, postanowił podjąć działania. W tej chwili Haman wszedł na zewnętrzny dziedziniec pałacu, aby porozmawiać z królem w sprawie powieszenia Mardocheusza na przygotowanej szubienicy. Król, widząc Hamana, zapytał, co zrobi z człowiekiem, którego honoru król pragnął. Haman, sądząc, że ma na myśli jego, zasugerował, aby człowiek, którego król chciał uhonorować, ubrał się w królewski strój, wsiadł na królewskiego konia i prowadzono go przez miasto, podczas gdy szlachcic ogłaszał swój honor. Król, zachwycony tą sugestią, nakazał Hamanowi, aby zrobił to wszystko dla Mardocheusza. Pełen upokorzenia Haman musiał ubrać Mardocheusza w królewskie szaty, wsadzić go na konia królewskiego i głosić jego cześć ulicami miasta. Po tym wydarzeniu Haman wrócił do domu głęboko zawstydzony. Później Mardocheusz wrócił do drzwi króla, a Haman smutny i zakryty głową poszedł do domu i opowiedział o wszystkim swojej żonie i przyjaciołom. Mędrcy i jego żona powiedzieli mu, że jeśli Mardocheusz był z potomstwa Żydów, nie zwycięży, dopóki przed nim nie padnie. Ten miesiąc. Któregoś wieczoru król i królowa wzięli udział w drugim bankiecie przygotowanym przez Esterę. Podczas uczty król zapytał Esterę, czego pragnie, obiecując, że da jej wszystko, nawet połowę królestwa. Estera w końcu wyjawiła królowi swoją prośbę i swoją tożsamość, prosząc o życie swoje i swojego ludu, wyjaśniając, że zostali sprzedani, aby zostać zniszczeni, zabici i unicestwieni. Król zaskoczony i wściekły zapytał, kto jest odpowiedzialny za tak niegodziwy plan. Estera odpowiedziała, że znalazła łaskę w oczach króla, a jeśli ją dano, prosiła, aby oszczędzono życie jej i jej ludu, bo gdyby zostali sprzedani jako słudzy i słudzy, milczałaby. Ale śmierć jej ludu byłaby dla króla nieodwracalną szkodą. Estera wskazała Hamana jako wroga i przeciwnika, który planował zagładę Żydów, co przeraziło Hamana, który zaniemówił przed królem i królową. Król pełen gniewu wstał z uczty, a Haman wyszedł do ogrodu pałacowego. Uświadomiwszy sobie decyzję króla dotyczącą jego losu, pozostał, aby błagać królową Esterę o życie. W rozpaczy rzucił się na łoże, na którym leżała Estera, akurat wtedy, gdy król wracał z ogrodu. Widząc to, król zinterpretował zachowanie Hamana jako próbę zaatakowania królowej w jego obecności, co jeszcze bardziej wzmogło jego gniew na Esterę. Podaje się, że po powrocie z ogrodu pałacowego do sali bankietowej Haman rzucił się na łóżko, na którym leżała Estera. Król wykrzyknął: on też chce zgwałcić królową w moim własnym domu. Usłyszawszy te słowa, eunuchowie zakryli twarz Hamana. Arbonach, jeden z obecnych eunuchów, powiadomił króla, że Haman przygotował dla Mardocheusza szubienicę wysoką na pięćdziesiąt łokci, która uratowała życie króla. Król nakazał powieszenie Hamana na tej samej szubienicy. Przekazano, że Harben, jeden z eunuchów służących królowi, powiedział: oto szubienica, którą Haman zrobił dla Mardocheusza, który dobrze mówił o królu. Następnie król nakazał powieszenie Hamana na szubienicy, którą sam przygotował, łagodząc w ten sposób jego gniew. Po egzekucji Hamana zagrożenie dla Żydów w Imperium Perskim nie ustało, gdyż królewski dekret nakazujący ich eksterminację nadal obowiązywał. Estera ponownie zbliżyła się do króla, tym razem bez wezwania, i upadła do jego stóp, płacząc i błagając za swoim ludem. Król wyciągnął swoje złote berło w stronę Estery, pozwalając jej wstać i mówić. Przekazuje, że Estera prosiła króla, aby unieważnił niegodziwość Amana Agagity i spisek, który ułożył przeciwko Żydom. Król wyciągnął rękę do Estery, a kiedy wstał, ona stanęła przed nim, prosząc o nowy dekret, który unieważniłby złe listy Hamana i pozwolił Żydom się bronić. Król Aswerus pozwolił Esterze i Mardocheuszowi napisać nowy dekret w jego imieniu, pieczętując go jego pierścieniem, ponieważ dekretu wydanego w imieniu króla i zapieczętowanego jego pierścieniem nie można było odwołać. Estera prosiła, aby poinformować Żydów, że mogą się bronić i eksterminować każdego, kto ich zaatakuje, w tym kobiety i dzieci, poprzez konfiskatę ich majątku. Następnie wezwano skrybów królewskich, aby spisali rozkazy w miesiącu trzecim, dwudziestym trzecim. Napisał wszystko, co rozkazał Mardocheusz Żydom i satrapom, książętom i dowódcom prowincji rozciągających się od Indii aż po Etiopię. Tekst został napisany w imieniu króla Aswerusa, zapieczętowany jego pierścieniem i wysłany przez posłańców na szybkich królewskich koniach, którym król przekazał władzę. Żydzi byli w każdym mieście gotowi zgromadzić się i bronić swojego życia, gotowi zniszczyć, zabić i eksterminować każdą siłę zbrojną w mieście lub prowincji, która im się sprzeciwiała, nawet ich dzieci i kobiety, konfiskując ich majątek. Dekret został szybko ogłoszony w całym imperium i Żydzi przygotowali się do obrony w wyznaczonym dniu, trzynastym dniu miesiąca Heder. Gdy nadszedł ten dzień, Żydzi zebrali się we wszystkich swoich miastach i bronili się przed swoimi wrogami. Nikt nie stawiał oporu, gdyż strach przed Żydami padł na wszystkich ludzi. W dziesiątym miesiącu, to jest w miesiącu Edar, trzynastego dnia miał zostać wykonany dekret króla i jego rozkaz. Stało się jednak coś odwrotnego. Żydzi pokonali tych, którzy ich nienawidzili i zgromadzili się w swoich miastach, wyciągając ręce przeciwko tym, którzy szukali ich krzywdy. Nikt nie mógł się im oprzeć, bo strach ogarnął wszystkich. Żydzi zabili pięciuset ludzi, w tym dziesięciu synów Hamana, ale nie tknęli jego posiadłości. Estera poinformowała króla o liczbie ofiar śmiertelnych w Suzy, a on zapytał ją, czy ma jeszcze jakieś prośby. Estera prosiła, aby następnego dnia także Żydzi z Suzy mogli się bronić i aby powieszono na szubienicy ciała dziesięciu synów Hamana. Król zgodził się na prośbę Estery i następnego dnia Żydzi z Suzy zabili jeszcze trzystu ludzi, lecz znowu nie tknęli towaru. W pozostałych prowincjach w imperium Żydzi zabili siedemdziesiąt pięć tysięcy swoich wrogów, ale nie skonfiskowali ich majątku. Po zwycięstwie nad wrogami i ocaleniu Żydów Mardocheusz i Estera podjęli kroki, aby przyszłe pokolenia zapamiętały i uczciły to cudowne wydarzenie. Mardocheusz napisał listy do wszystkich Żydów w prowincjach króla Aswerusa, bliskich i dalekich, nakazując im corocznie obchodzić Purim czternastego i piętnastego dnia miesiąca Heder jako dni święta i radości. Opowiada się, że Mardocheusz napisał to i rozesłał listy do wszystkich Żydów w prowincjach, nakazując im obchodzić czternasty dzień miesiąca Edar i piętnasty każdego roku jako dni, w których Żydzi zawarli pokój ze swoimi wrogami, oraz jako miesiąc, które przekształciły się ze smutku w radość, zamieniając się w dni ucztowania i świętowania. Poinstruowano ich, aby świętowali zmianę losów Żydów, od planowanej zagłady Hamana do zwycięstwa i odpoczynku. Obchody powinny obejmować święta radości oraz rozdawanie porcji i darów ubogim, tak aby każdy mógł w nich uczestniczyć i wspominać Bożą opatrzność. Żydzi zgodzili się i zaczęli obchodzić te święta Purim zgodnie ze wskazówkami Mardocheusza. Królowa Estera przesłała także listy potwierdzające i ustanawiające tę uroczystość jako stałe zarządzenie obowiązujące wszystkich Żydów. Listy te zostały napisane za zgodą królewską i rozesłane po całym królestwie, zapewniając jednolite i ciągłe obchodzenie obchodów Purim. Przekazuje się, że królowa Estera, córka Abla i Żyd Mardocheusz napisali z całą mocą, aby potwierdzić ten drugi list z Purim, a listy zostały wysłane do wszystkich Żydów w prowincjach króla Aswerusa ze słowami pokoju i prawdy, potwierdzając te dni w wyznaczonych terminach, jakim nakazał Mardocheusz i królowa. Estera i Mardocheusz wzięli na siebie i swoich potomków obowiązek świętowania zakończenia dwóch postów i swego krzyku o rozkaz Estery, ustanawiając te obchody w Purim. Zostało to zapisane w księdze, aby święto Purim było dla Żydów trwałym świętem, upamiętniającym ich wybawienie od zagłady i świętującym boską interwencję w ich imieniu. Historia Estery kończy się wyniesieniem Mardocheusza na stanowisko o wielkim wpływie w królestwie Persji po upadku Hamana. Król Aswerus oddał dom Hamana Esterze, która wyznaczyła za niego Mardocheusza. Mardocheusz został awansowany na stanowisko drugie po królu. Opowiada się, że król Aswerus złożył hołd ziemi i wszystkim faktom potwierdzającym jego władzę i władzę. Opowieść o wielkości Mardocheusza, którego wywyższył król, nie jest zapisana w Księdze Kronik Królów Medii i Persji, gdyż Żyd Mardocheusz był drugim po królu Aswerusie, wielkim wśród Żydów i szanowanym przez mnóstwo swoich bracia, aby zabiegał o dobro swego ludu i głosił wszystkim pokój. Mardocheusz wyróżniał się mądrością i poświęceniem dla dobra swego ludu. Jego lojalność i odwaga nie tylko uratowały Żydów, ale także doprowadziły ich do honoru i szacunku. W ten sposób historia Estery i Mardocheusza staje się trwałym świadectwem Bożej opatrzności, odwagi i wierności. Narracja dostarcza nam cennych lekcji na temat wiary i interwencji Bożej opatrzności. Pomimo wielkich niebezpieczeństw Estera i Mardocheusz zaufali Bogu i działali odważnie, co doprowadziło do ocalenia ich ludu. Historia Estery jest mocnym przypomnieniem, że w każdej sytuacji boska opatrzność może działać poprzez odważne i wierne osoby, aby spełnić swoje cele. Obchody Purim w dalszym ciągu są wyrazem wdzięczności i radości za Bożą opiekę i zbawienie. Teraz zapraszamy Cię do przyłączenia się do tej wspólnoty wiary i duchowości, gdzie wspólnie możemy zgłębiać Pisma Święte oraz znajdować wskazówki i pocieszenie w historiach tych, którzy byli przed nami. Subskrybuj ten kanał, aby dalej odkrywać tajemnice wiary i dzielić się z nami swoimi refleksjami i doświadczeniami. Opowiedz o swoich przemyśleniach i o tym, jak ta historia wpłynęła na Twoje życie lub Twoje rozumienie duchowości. Udostępnij ten film tym, którzy tak jak Ty poszukują starożytnych historii wiary jako światła na współczesnej ścieżce. Do zobaczenia w nowym filmie. Niech Bóg Cię błogosławi.